Działa. Elegancko. O, cześć! Siemanko. Chciałem Was zaprosić na szósty z kolei koncert dachówkowy. Wystąpi zespół FairyTale Show tutaj w Zaścianku, może niekoniecznie w tym kiblu akurat, ale tam na scenie, tradycyjnie we wtorek o godzinie 20, to jest 13 listopada. Przychodźcie do Zaścianka. Cześć! A, jeszcze... A w sobotę 17 na tej samej scenie wystąpi zespół Haratacze. Przychodźcie, zapraszamy serdecznie do Zaścianka. Godzina 20, wtorek, godzina 20, sobota. Na razie. Po więcej informacji wchodźcie na www.dachoofka.pl i na naszego Facebooka facebook.com/dachówka przez 2 OF.